Witamy Was. Oto kolejna creepypasta, jaką udało mi się znaleźć. Zacznijmy więc. Zaczęło się jak normalny dzień. Nienawidzę endermanów. Zacząłem się cofać powoli. Wtedy usłyszałem bieg za mną. Pobiegłem do mojego domu i zamknąłem drzwi. Niestety, on się przeteleportował. Przestraszyłem się w tym momencie i uciekłem do Netheru. Nienawidziłem tego miejsca, ale myślałem, że to konieczne. Zwolniłem trochę i spojrzałem, by tylko zobaczyć przerażające oczy Endermana, wciąż za mną biegł. Zacząłem biec znowu i jakoś on nadal biegł za mną. Spojrzałem w dół i zobaczyłem, że biegałem na piasku dusz. Byłem teraz bardzo przestraszony i zdałem sobie sprawę, że jestem skończony. Jak spojrzałem w oczy Endermana, zdałem sobie sprawę, że miał czyste białe oczy. Byłem jeszcze bardziej przerażony, ale nie mogłem nic z tym zrobić. Jak Enderman się odwrócił, zaczął zamieniać się w duszę i zdałem sobie sprawę, że chce we mnie wstąpić. Odwróciłem się i próbowałem uciec, ale byłem zmęczony. Zdałem sobie sprawę, że wszedł do mojego ciała i straciłem kontrolę nad nim. I zginałem się z bólu, wydając dziwne dźwięki, a potem nagle stanął prosto w górę i krzyknął: ja jestem Herobrine.